Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z modyfikacji Gothica dwa pod tytułem Odyseja w imieniu Króla. Udało nam się w poprzednim odcinku odnaleźć wszystkich ocalałych, oczywiście z wioski, jeżeli chodzi o sam zamek na wyspie Athanos, w której aktualnie oczywiście, na której aktualnie jesteśmy, no to nie wiemy, ilu tam żołnierzy, paladynów przetrwało i my teraz aktualnie wróciliśmy się do kamiennego kręgu, bo nawet sobie odświeżyłem tą rozmowę z Sajanem, z alchemikiem Sajanem i powiedział, że właśnie tu gdzieś na dole powinna być skrzynia. Też mi jedna osoba o tym pisała. Także trzeba się tutaj rozejrzeć. A w tej skrzyni będzie klucz do grobowca. A w grobowcu będzie teleport. Chyba tutaj? Czekajcie. Chociaż może jednak nie. A w grobowcu będzie teleport. O, tutaj coś jest. Który przeniesie nas do zamku. Także taki jest plan aktualnie. Zeskoczyć. W sumie wypróbujmy akrobatykę. Ostatnio się jej nawet nauczyłem. Zobaczymy, ile życia tutaj stracimy. Praktycznie nic w sumie. Skrzynia jest na wytrychy. Także to nie jest żaden problem. I tak, no po stu dziesięciu godzinach gry. O kurde. Jest daleko. Zaczekajcie, zaraz wam dokończę. Jest, lewo, końcowy. Stary klucz znaleziony w kufrze na górze Athanos. Po stu ilu? dziesięciu? Prawie stu dwudziestu godzinach w sumie gry dopiero się <laughs> nauczyłem akrobatyki. No nie była jakaś tam za bardzo potrzebna, więc tak to właśnie wyglądało. I teraz tak, dobra, mamy klucz, więc pasowałoby tutaj jakoś zejść dość bezpiecznie, chociaż ta akrobatyka to naprawdę jednak, jeżeli chodzi o takie zeskakiwanie, to faktycznie mogłaby się nam wcześniej troszeczkę przydawać, ale mniejsza, radziliśmy sobie bez niej, więc bezproblemowo. No i wracamy do grobowca. Muszę wyłączyć tutaj muzykę. Niestety na powrocie do pierwszej wyspy, czyli Athanos, włącza się jakaś dziwna czasami muzyka, która bardzo grę opóźnia. Grób Lorda Sintrama opóźnia, w sensie F P S-y spadają o prawie dwieście. Ta runa jest uszkodzona, więc prawdopodobnie trzeba będzie do alchemika się udać jeszcze z nią, żeby ją, co, no naprawił? Trzeba zobaczyć, przeteleportujmy się do Sejana i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
O dziwo tutaj nie ma lagów. Może muzyka w samym zamku też się nieco różniła i też może powodowała jakieś lagi, bo teraz właśnie mamy ją wyłączoną całkowicie i nie ma lagów. F P S-y wiadomo spadły, ale nie aż tak jak na początku. Dobra, porozmawiajmy z nim.
Hey! Ich habe Lord Sintrams Rune, doch sie scheint nicht zu funktionieren.
Zeig her.
Und?
Das hatte ich befürchtet. Der Runenzauber ist zu schwach geworden, um einen Teleport durchzuführen.
Was kann die Ursache dafür sein?
Ich vermute mal, dass die Feuchtigkeit in der Krypta daran schuld ist. Aber wie auch immer, diese Rune können wir jetzt nicht mehr verwenden.
Aber wie komme ich jetzt in die Burg?
Hm. In der Rune ist noch ein kleiner Rest von magischer Energie vorhanden. Mit etwas Glück könnte ich mit diesem Rest noch eine Teleport-Spruchrolle erstellen. Die Zutaten hätte ich, doch wird es längere Zeit dauern, bis ich die Spruchrolle herstellen kann. Komm am besten morgen wieder. Bis dahin müsste ich sie fertig haben.
Geht das nicht schneller? Die Besatzung der Albatros ist verloren, wenn die Untoten beschließen, sie zu überfallen.
Ich tue, was ich kann, doch leider brauche ich nun mal dafür Zeit. Tut mir leid, schneller geht es nun mal nicht.
No dobrze, no miejmy nadzieję, że po prostu mi się tam nic na tym statku nie stanie. Także chyba tutaj łóżka nie mamy, więc musimy skorzystać ze śpiworu swojego. I do następnego rana no powinno wystarczyć, żeby ta runa już była oczywiście gotowa. No oni tutaj, ci przeciwnicy właśnie nas, <laughs> niektórzy, tak jak i Sajana, wykrywają. No i teraz go odkleiło, kurde. Całkowicie. Nie wiem, uderzyć go? To nic nie da. Zaczekajcie, może zamienię się w niego. Zrobimy tak. Okej. Wyłączam Marvina.
Hey du!
Naprawiliśmy.
Ist die Spruchrolle fertig?
Ja, hier ist sie. Es war gar nicht so einfach, die verbliebene magische Kraft auf die Spruchrolle zu übertragen. Aber mit der Hilfe Innos ist es mir schließlich doch geglückt.
No dobrze, w takim razie chyba nie ma na co czekać. Teleportu-, teleportujmy się w nieznane. W takim razie jeszcze sobie zróbmy zapis. Bo nie wiadomo jak to będzie. Ilu właśnie tutaj przeciwników może na nas wyskoczyć. Nieumarły Marbot, kurde. Smutne trochę, nie? No nic. Wiemy już, jesteśmy pewni tego, że Marbot no nie żyje, także No szkoda, no co no. Ale no, nie tylko on zapewne. Zaczekajcie, jak to było z otwarciem tego przejścia? Chyba te dwa przełączniki trzeba było, bo coś tam widziałem, że nam się wyświetla za tym. A jakieś drobne rzeczy, dobra, bo tak to oczywiście te rzeczy, które tu mieliśmy, to już je kiedyś zebraliśmy. Możliwe, że pulpity w sumie się zregenerowały, powiedzmy, ale poza expem nic nam raczej nie dadzą, bo wątpię, żeby się zresetowały pulpity z wiedzą magiczną oczywiście. Dobra, e, możemy na początek sobie wejść, zobaczyć na górę, czy kogokolwiek tutaj nie będzie. A, to jest przecież ta pracownia Sajana, ale dobrze, że tu weszliśmy. Od razu możemy sobie tego szkieleta pokonać i się rozejrzeć, czy aby na pewno tutaj jest czysto. O, ale to się na przykład zresetowało, powiedzmy, nie? To, co niby zabieraliśmy w pierwszym rozdziale, no to tutaj na powrocie wszystko jest to, co mieliśmy, to, co zebraliśmy, także spoko. Mikstury, roślinki jakieś tam na stałe nam się przydadzą. No, moż, można będzie też za jakiś czas sobie tę alchemię znowu e, popróbować, jakieś eliksiry porobić. Nawet chodzi o te stałe. Na siłę, czy tam jeszcze na coś innego, może na życie nam też wpadnie, nie? Hity mamy dość mocne, chociaż czasami po prostu brakuje nam jakichś tam delikatnych hitów, żeby delikatnych obrażeń, żeby właśnie na hita mniej ściągać, ale to sobie ogarniemy. Tak samo z tym zdrowiem. Myślę, że przyda się, bo nadal jakby potrafimy dostawać dość wysokie te obrażenia. Zobaczmy, jak tam z muzą. Dobra, włączyliśmy ją z powrotem, na razie jest ok. No niestety jest tu taki problem w szóstym rozdziale na powrocie do Athanos, że ta muzyka niektóra potrafi jakieś błędy nam dawać, znaczy no błędy, te F P S y po prostu spadają. I tak się w sumie zastanawiam, czy każdy tak miał. Pewnie tak, nie? Nie umarły Bruno, ja pierdzielę. No niestety, no będziemy spotykać tutaj osobników, których poznaliśmy na początku gry, no martwych. I miejmy nadzieję, że chociaż ktoś przeżył. Ale jakoś tak, szczerze mówiąc, to nie widzę jakiejś nadziei. Naprawdę. Jak już Marboda widzieliśmy samego, że niestety nie przeżył, to coraz mniejsze szanse na to, żeby ktokolwiek inny tutaj. Ale no nie traćmy, nie traćmy nadziei, co nie? Weźmy sobie leczenie ze zwoju. I no co? Idziemy dalej w takim razie. Mamy tutaj dość w sumie przeciwników sporo. Podświetla nam ich tutaj, także niby nie powinno być problemu, bo chyba dość oni są tak Porozwalani całkowicie po tym całym zamku, po tej całej twierdzy, co nie? Chociaż tutaj może będzie ich więcej. Pamiętajmy o tym, że oczywiście mamy czary, nie? Kurde, nawet węzel. Dziadzio, który nam opowiedział o naprawdę wielu fajnych sprawach. A, oni się tam biją teraz. Czy ja mam lodową falę? Zaraz zobaczymy, tylko wolałbym się śpieszyć. Yy, ósemka. I spróbować ich właśnie w taki sposób tutaj podobijać. Tak, jeden chyba, jednego zlikwidowali, ale dobra. Kościany Lord Finister nam się tu trafił na dole. Dobra, no nie był jakiś tam mega. I teraz wychodzi na to, że każdy ożywieniec zostaje wypędzony, jak my go pokonujemy. Kurde, ale to trochę expa nam zabrało chyba, nie? Chociaż kurde, z tym expem już tak przesadzam może. Nie wiem, czy wczytywać to i wybijać ich wszystkich. Dobra, pierdziele. siedemdziesiąt siedem punktów nauki, już prawie nie ma na co wydawać tych punktów, no. Niby wiadomo, można by było takiego maksa sobie wyciągnąć i porównać do tego, jak tam ktoś na przykład przeszedł modyfikację i ile tam poziomów mu się udało wbić, nie? Ale no to tam zawsze coś umknie. Nie chce mi się już tego wczytywać, naprawdę. Co w takim razie? Kościół, kostur kościanego władcy, zaklęty przez samego Beliara, no to brzmi ciekawie. Nic poza tym tak naprawdę chyba nie dostaliśmy. No i ten pierścień kościanego przywódcy, zwykły pierścień emanujący dziwnym chłodem, na nim wygrawerowano Finister. No i wpisy dostaliśmy o ożywieńcy w zamku, w lesie, chyba nawet w też armii ożywieńców, dokładnie. No i tak naprawdę powinniśmy już chyba mieć wszystko wykonane, jeżeli chodzi o te questy. Dobra, wróćmy do Sejana, powiedzmy o tym. I... A tutaj tak się dzieje. Muza jest niby ta sama, ale tutaj na górze chyba. No. Te F P S tak konkretnie spadły. Chociaż przedtem miałem muzę wyłączoną? Nie wiem, ja już nie wiem. Ale chyba tutaj zbyt długo nas nie będzie, bo tak naprawdę pokonaliśmy tą armię już i chyba będziemy płynąć dalej, na to wychodzi. Zaraz zobaczymy.
Hey.
No jeszcze do... Na statek pójdziemy i powiemy tam im wszystkim też oczywiście.
Die Untoten im Wald sind Geschichte.
Gut gemacht. Dann haben wir eine Sorge weniger.
Das Heer der Untoten ist vernichtet.
Innos möge dich dafür segnen. Du hast das Unmögliche möglich gemacht. Durch diese Heldentat werden die Menschen unseres Königreiches erkennen, dass du ein Erwählter unseres Gottes Innos bist.
Was wirst du jetzt machen?
Ehrlich gesagt habe ich mir hierüber noch keine Gedanken gemacht. Zunächst aber werde ich hier bleiben. Ich bin sicher, dass es in dieser Bibliothek noch eine Menge interessanter Bücher gibt. Und nun mach dich auf den Weg. Viel Glück!
Die Burg ist befreit. Finisterre und seine Kreaturen sind tot.
Innos sei Dank, damit hast du einen großen Sieg errungen.
Zeig.
No i to by było w sumie na tyle, tak naprawdę. No. Powrót na statek w takim razie. Najlepiej powiadomić o tym Sejana i innych, którzy przeżyli, zanim o zwycięstwie powiadomię Lorda Baldwina, czyli dostaliśmy tutaj od razu mm, info w dzienniku, jak się przeteleportowaliśmy do portu. Okej. Czyli... Dobra, wiem o co chodzi, bo po prostu oni są tam ciągle w tej jaskini, co nie? Oni są ciągle w tej jaskini, więc po prostu powiemy im, że już no żywieńców nie ma i mogą wrócić do wioski, no bo żołnierzy to tam żadnych zbytnio nie widzieliśmy żywych. Ależ tutaj lagi są. Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że na tych następnych wyspach też nie będzie takich problemów. Może też coś zrobili z, ta z taką muzą, że wiecie, że problem.
Die Feinde sind besiegt.
Ist das wirklich wahr?
Ja. Gehst du zurück zur Burg?
Klar, ich mach mich auf den Weg. Wir sehen uns.
Ale tutaj właśnie możemy zaprowadzić go na statek, ale niech on sobie dojdzie tam do...
Warte mal.
Chociaż nie, on na zamek idzie. Wiecie, po prostu z wioski byłoby go szybciej zabrać, nie? Niech on sobie tak to dojdzie. No dobra, może w wiosce będzie. I jeszcze musimy... Tu było te przejście? Gdzie było to przejście do tych yy, mieszkańców wioski?
Niech żyje król!
Dobra, wiem. Yy, musimy się udać góry, powiedzmy, i później zejść na dół i tam będzie wejście do tej jaskini.
I tam w tamtej jaskini, no właśnie wszyscy ci, którzy przeżyli, no są, więc będzie po prostu trzeba ich poinformować, że mogą sobie wrócić do tej wioski. Jeszcze tutaj w tej chacie był jeden myśliwy, więc jemu też powiedzmy.
Der Spuk ist vorüber. Die Untoten sind erledigt.
Bravo, gut gemacht. Dann kann man also wieder ins Dorf?
Wenn du willst, kannst du auch wieder jagen gehen.
Falls die Untoten noch etwas Wild am Leben gelassen haben? Aber lass mal. Ich gehe lieber ins Dorf. Ich muss mich erstmal von den ganzen Strapazen erholen.
To niech oni to tam wszystko ogarną. Jakie szkody i tak dalej. No i chyba tylko tego strażnika jednego będziemy mogli tak naprawdę wziąć. Jeszcze pamiętam oczywiście o tamtym jednym, który samotnie był w innej jaskini, ale to za chwilkę. Tutaj musimy zanurkować. I ci, którzy tu zostali, no to wrócą sobie na spokojnie już do wioski. Oczywiście. No i na tym... O kurde, przesadziłem chyba. No i na tym pewnie będzie można skończyć to, nie? Te Athanos, tak myślę. Chyba złą ścieżkę obrałem, bo... Czy to była jakaś inna ścieżka? Kurde. Nie było. Dobra, spróbujmy zaskoczyć. Może będę w stanie to zrobić z tej strony, bo jednak poszedłem innym przejściem, tym nieodpowiednim, ale... Może tutaj nam się to uda zrobić. No nie, no. Kurde, oni są tam. Jak ja tam wchodziłem? Ech, chwila. Dobra, już jak już się przeteleportowaliśmy do wioski, to pójdźmy najpierw do tego jeszcze gościa, który jest sam w tej jaskini. Jeszcze jakimś innym wejściem tam się wchodziło. Dobra, wiem już. Okej, już wiem, na sto procent. Ja tam przepływałem i tam się wchodziło właśnie.
Es ist vorbei. Ich habe die Untoten in Beliars Reich zurückgeschickt.
Wirklich? Ich wusste es doch, dass du das schaffen wirst. Dann kann ich ja wieder zurück zu meiner Hütte gehen, oder?
Na klar.
Sehr gut, wir sehen uns. Bis dann.
Bis dann. Warte mal. Und
Ich bin der Glücklichste und das verdankt
No dobra, spoko. I teraz tak, dobra, już, już wiem, już mi się przypomniało. Biegniemy sobie tutaj za ten cmentarz, powiedzmy. No ja właśnie z tej strony, z tej plaży, którą zaraz tutaj zobaczymy, no płynąłem sobie w lewą stronę i tam po prostu docierałem dość szybko, także to było, to było tutaj, nie tam, przez którą jaskinię przeszliśmy, tylko tutaj. Ale i tak przy okazji, no biegliśmy tam, bo w tej kopalni był um, ten jeden żołnierz, nie? Także przy okazji go też tam poinformowaliśmy o tym. Znowu lampa na dworze taka, że porażka. W pokoju też. Patrzę, czy mi komp się nie pali przy okazji. Może odcinek zdążymy nagrać, nie? Przed tym, jak się zhajcuje. Dobra, biegniemy. On mi jeszcze tu grzeje, ja pierdzielę. Nie jest kolorowo, jest po prostu hardcore.
A w sumie tym? Właśnie, też możemy powiedzieć, nie?
Die Un... Äh. Hey.
Nie będziemy tych głupków słuchać, bo oni są naprawdę odklejeni.
Hey du.
Mm, nic tutaj nie ma tak to poza tym, żeby ich gdzieś zaprowadzić, nie, więc spoko. I tutaj się schodziło niżej. O, dokładnie. To jednak w sumie to nie, nie był tamten jeden tylko żołnierz, tylko tych dwóch tu jeszcze zostało. Zapomniałem o nich, ale to nic. E, Dobra, i teraz musimy przejście znaleźć. To są delikatne labirynty. Przejście znaleźć do tamtych właśnie ludzi. Wracam się teraz? Oczywiście, że tak. Gubiłem się już. Lecimy w lewo. W lewo. No tu nie ma. Tu też nie? Jak ja tam przebiegałem? A, tutaj. Chyba. Teraz tak lewo czy prawo? Lewo. Nie, w prawo. Okej, tutaj jest, dobra. No delikatny labirynt taki, nie?
Die Untoten.
Dobra, to oczywiście wszystkim to samo mówimy, więc nie będziemy z tego słuchać.
B.
Szkoda czasu naszego.
Das gut.
I teraz jak oni sobie właśnie wrócą, to
Ja.
Gut.
przeteleportujemy się do wioski, zobaczymy tam co i jak, czy tutaj nic nowego u nich powiedzmy nie ma. Tu jest Anna, czy tutaj ktoś właśnie, a to był ten nasz ziom, ale tutaj raczej u nich nic nowego się nie pojawi.
Warte mal.
No tylko można by było tamtego jednego żołnierza, ale to musimy go z zamku w takim razie prowadzić. Chce mi się w ogóle? Nie wiem. A on jest teraz zamknięty. O, widzę, że tamten też jeden nie żyje. W sumie to mieliśmy teleport, co nie? To był jako zwój, tak naprawdę. I już go raczej no sobie użyć nie możemy. Z biblioteki pewnie by mo- Dobra, mniejsza. Nic, żaden quest tego nie wymaga tak naprawdę, więc wracamy na statek. Osejana poinformowaliśmy i oczywiście innym, którzy przeżyli, też wszystko powiedzieliśmy. Dobra, w takim razie wracamy na statek.
Das Böse auf Athanos ist besiegt.
Sehr gut, Paladin. Du hast uns und unserem Gott Innos einen großen Dienst erwiesen. Nimm das als Belohnung von mir.
dwa tysiące? Chyba dwa tysiące.
Die Welt ist aber nach wie vor in großer Gefahr.
Ja, du sagst es. Baal Hanscha muss unbedingt vernichtet werden, bevor er noch mehr Unheil anrichten kann. Das Heer der Untoten ist in der Lage, alles Lebende auf dieser Welt zu vertilgen. Wir müssen daher unbedingt herausfinden, wo sich Baal Hanscha verbirgt.
Vielleicht habe ich eine Spur. Ich habe nämlich diese Karte in der Grabkammer des Magiers gefunden.
Hier hast du die Karte zurück. Du wirst sie sehr wahrscheinlich noch brauchen können.
Gut, dann wissen wir wahrscheinlich jetzt, wo sich der Feind verbergen wird. Ich fürchte aber, dass wir zunächst woanders hinsegeln müssen.
So, wohin denn?
Nach Nordmar. Wir müssen Xardas um Hilfe bitten.
Wie? Xardas? Den Abtrünnigen? Weißt du eigentlich, was du da von mir verlangst? Der König hat ihn zum Feind des Königreiches erklärt. Und nun verlangst du, dass wir mit ihm zusammenarbeiten.
Es wird uns nichts anderes übrig bleiben, wenn wir Baal-Hanchar besiegen wollen. Nur Xardas ist klug und erfahren genug, uns in diesem wichtigen Kampf gegen diesen mächtigen Diener Beliars zu helfen.
Ich bin mir nicht sicher, ob du recht hast, Paladin. Aber ich werde darüber nachdenken.
Wir sollten aber so schnell wie möglich aufbrechen.
Hm, dann segeln wir am besten nach Vengard. Von dort musst du dann den Weg über die Berge nehmen, um nach Nordmar zu gelangen. Geh aber zunächst zum König, um ihm mitzuteilen, was du vorhast. Wenn er Xardas vertraut, dann werde auch ich ihm Vertrauen schenken. Wir segeln aber erst wieder auf die offene See. Sprich mich dann einfach nochmal an, wenn es nach Vengard gehen soll.
W końcu na Vengard. Z powrotem. My byliśmy tam u króla już, ale to jakiś dłuższy czas temu. No i ciekawe, co to będzie. Jak już słyszę Nordmar. Kurde, ta Myrtana i będziemy tam Myrtanę zwiedzać Nordmar. Ciekawi mnie po prostu, jak to zostało dobrze. Dobrze, no oby dobrze wykonane, nie? Ech. Dobra, ale jest jeszcze pewna akcja z tymi pobocznymi wysepkami.
Krążą ostatnio różne plotki.
I czy tam też nie trzeba będzie się wybrać? Przed wypłynięciem na Vengard? Znaczy trzeba, no tak opcjonalnie oczywiście mówię, ale...
Wohin
Bestimme.
Dobra, możemy. I mamy Vengard. I mamy też kryjówkę Mendozy. To sobie myślę, że zrobimy na, w następnym odcinku. Kryjówkę Mendozy. Możemy teraz popłynąć do Vengardu, porozmawiać z królem, zobaczymy, co tam będzie się działo. I po Vengardzie odwiedzimy te poboczne wysepki. Tam to będzie moment pewnie, nie? Ja sobie tam nawet w solucji jeszcze zerknę, jakie tam będą questy, czy w ogóle będą. No i na koniec do tego Nordmaru, po tym wszystkim. Jeżeli oczywiście po Vengardzie będzie możliwość jeszcze napłynięcia, wypłynięcia na te wysepki pojedyncze. Raczej tak. Dobra, Vengard.
segeln wir nach Vengard.
Gut, wir werden sofort lossegeln.
Trochę w sumie długo ładuje nam tą mapę. No taka wielka będzie? Tym Vengardem?
O kurde. Myślałem, że będziemy u króla od razu.
Nun wären wir wieder in Vengard. Gut, dass es jetzt durch die magische Barriere geschützt ist.
Werden die Orks die Hauptstadt weiterhin belagern?
Damit musst du rechnen. Du solltest daher sehr vorsichtig sein, wenn du unterwegs bist.
Nie potrzebuję.
Bevor du dich aber auf den Weg machst, müssen wir zuerst die Orks beseitigen, die den Hafen und die Seefestung besetzt halten. Als wir beim letzten Mal hier waren, war dies noch nicht nötig, da wir ja Vengard schnell wieder verlassen konnten. Diesmal aber werden wir hier wohl mehrere Tage ankern müssen. Zeit genug also für die Orks in der Festung, um Verstärkung zu holen.
Wie viele Orks werden die Festung wohl besetzt halten?
Das müssen wir unbedingt verhindern. Ich weiß es nicht, rechne aber damit, dass sich dort eine ganze Menge aufhalten werden. Überlege dir, wie du am besten vorgehst. Wenn du die Orks alleine angreifen willst, habe ich nichts dagegen. Du kannst sie aber auch gerne mit Erik, Volker, Konrad und Bertram angreifen. Sie werden dich gerne begleiten. Die übrigen aber müssen hier bleiben, um das Schiff zu schützen. Viel Glück!
No w końcu możemy kogoś wziąć do pomocy. Oczywiście Vengard to wiadomo, też Myrtana, ale ja po prostu myślałem, że my na moment do króla tylko samego się przeteleportujemy. Powiemy mu tam o tym i jakby co, prosto do Nordmaru?
Jego czyny niesprawiedliwe.
Dobra, nie, nie wiem do końca oczywiście, nie? No ale
Ktoś będzie musiał za to zapłacić.
odpłynąć niby stąd możemy. No bo wiecie, tutaj będziemy to na pewno dużo czasu na to pójdzie, co nie? Więc chciałem po prostu te poboczne wysepki tak na momencie zrobić. Ja chciałem zobaczyć, jak wygląda sytuacja na mapie.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Bo musimy taką ogólną sobie odpalić.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Chyba na niej nie jesteśmy pod... podkreśleni.
Nie wiem, czy można być tego pewnym.
Dobra, zrobimy tak. Rozejrzeć się oczywiście tutaj możemy.
A tam, to tylko gadanie.
I zobaczę sobie właśnie w solucji, jaka jest kolejność, jaka powinna być kolejność. Ale myślę, że tak. Myślę, że te najpierw poboczne wysepki sobie zrobimy. I wtedy dopiero ogarniemy ten Vengard, no bo tu faktycznie... Kurde.
Wiecie, ja to tak zdziwiony jestem, nie? Jak tak widzę te miejsca po prostu. E, dobrze, więc rozejrzyjmy się najpierw tutaj.
Ich mach dich fertig, Mora.
Dobra, z orkami nie powinno być większego problemu. Nie są aż tacy chyba twardzi.
Ich mach dich fertig, Mora.
Chcę, chcę zobaczyć tą, te miejsce tu. Jak to wygląda.
Ich mach dich fertig, Mora.
Dobra, nie jest ono jakoś tam mega duże tutaj. To co to jest? Tak, wiecie, to tak z ciekawości najpierw sobie to sprawdzam. Zbrojny.
Ich mach dich fertig, Mora.
Dobra, i to jest w cholerę orków, okej. No dobra. Tam mamy ten Vengard. Jak to w ogóle z teleportem mamy w ogóle na statek chociaż?
Ich mach dich fertig, Mora.
Tak, na pokład. Do Królewskiego Zamku w Vengardzie mamy. Okej. Czyli będzie można tutaj porozmawiać z królem. A, nie powinienem opuszczać zamku, ale e, zanim wyruszę właśnie do króla, muszę najpierw pozbyć się orków, którzy zajęli port i portową twierdzę. Dobra, czyli zrobimy tak. E, zwiedzimy, zwiedzimy, sprawdzimy te wysepki najpierw i dopiero tutaj wrócimy do Vengardu. Wybijemy sobie te, tych orków tam z twierdzy, wiadomo, i tak dalej. Wrócimy do króla. No jeszcze przed tym y, wyspę Mendozy sobie sprawdzimy, co nie? No bo to już jest szósty rozdział, a w szóstym rozdziale możemy to już na legalu zrobić.
Teraz każdy już o tym wie.
Także taki jest plan, jak na razie. Więc y, pierwsze te małe wysepki na szybko. Wyspa Mendozy i dopiero Vengard. Także na tym sobie to możemy sobie skończyć. Zaczniemy już resztę, resztę działać w następnym odcinku, bo tutaj no quest, który tak naprawdę dostaliśmy jedyny, no to jest z twierdzą, co nie? No poszukiwanie Xardasa, to wiemy. Trzeba najpierw porozmawiać z królem. Ciekawe, czy on nie będzie chciał czegoś od nas, żebyśmy coś działali tutaj, nie wiem, może wybijali kogoś jeszcze. To wyspę korsarzy, korsarzy no to, to jest wyspa Mendozy. Dobra, myślę, że sobie to ogarniemy. Dużo tych questów jakby nie mamy, powiedzmy. Także trzymajcie się do kolejnego, cześć.